Witamy w świecie kreatywnej technologii. Tam, gdzie nauka i technika służą nowemu celowi. Nowoczesny środek reklamy XXI wieku jest teraz na wyciągnięcie ręki. Framesound Telebim. Telebimy i systemy LED. Dzisiejszy świat nabiera coraz szybszego tempa, a my wraz z nim. Aby nie zostać w tyle, stworzyliśmy dzięki pracy wielu ludzi równie szybki system reklamy oparty na rewolucyjnej technologii LED. Technologia LED pozwala przy nieporównywalnie mniejszym poborze energii wytworzyć o wiele mocniejsze światło. Na początku niewielu mogło sobie pozwolić na dobrodziejstwo nowej technologii. Te czasy to już historia. Wykształciliśmy nową jakość w rozsądnej cenie. Dzięki czemu systemy LED są teraz dostępne dla wszystkich. Zastosowanie diod LED we współczesnym świecie wydaje się wręcz nieograniczone. Rozpiętość barwna naszych telebimów to około 16,7 miliona barw. Przez lata wypracowaliśmy technologie, które odróżniają nasze produkty od konkurencji. Strzeżone przez nas rozwiązania zwiększają nie tylko jakość, ale co ważne, efektywność ekranów LED. Proces produkcji odbywa się w Polsce pod ścisłym nadzorem, tak by każdy element otrzymał właściwy certyfikat jakości. Dzięki budowie modułowej otrzymujecie Państwo więcej możliwości zastosowań, łatwiejszy montaż i transport oraz szybszy i efektywniejszy serwis. Oznacza to, że dostarczony produkt jest elastycznym środkiem reklamy, który można każdorazowo dostosować dla Państwa potrzeb. Zapraszamy do skorzystania z naszej oferty systemów LED. Dotrzymaj kroku najlepszym w dziedzinie nowoczesnej reklamy. Do tego potrzebujesz najlepszej klasy narzędzi i sprawdzonej technologii. Przyszłość należy do Was. Framesound Future Media Systems.